Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi drodzy, dzisiaj trzeci odcinek. Zostało nam dziesięć luźnych saszetek z różnych edycji. To są moje najlepsze karty, które w poprzednich dwóch odcinkach zdobyłem. Zaczynamy może od Champions League. Zrobimy sobie najpierw trzynaście, czternaście, dwanaście, też to troszeczkę niżej damy, żeby pomieszać. Dobra, lecimy moi drodzy. trzynaście, czternaście, pierwsza saszetka. I mamy Moisandera z Ajaxu, Ledley Celtic, Kevin Prince Boateng Impact Signing z Schalke, o, z Milanu Robinho, Thiago Silva Paris Saint-Germain i Szewczuk Szachtar Donieck. Saszetka dwanaście trzynaście Champions League. I już widzę, że mamy zawodnika z Milanu, Alexandre Pato, Star Player. Następnie zapewne już bazówki. Matri z Juventusu, Sigurdsson z Ajaxu, Christensen z Nordsjælland, Valencia Manchester United i Marcelo Real Madryt. Teraz saszetka Euro dwa tysiące dwanaście. I mamy tak, Vie z Francji, Bendtner z Danii, Mathijsen Holandia, Barry z Anglii, Pogrebniak Rosja i Rising Star Wilkshire z Anglii. Ostatnia saszetka z belgijskiej wersji Road to Euro dwa tysiące szesnaście. I mamy kolejną taką cieszynkę. Z bazówek mamy Juliana Draxlera i Van den Bor. Teraz, moi drodzy, saszetka z Champions League dwa tysiące jedenaście dwanaście.
I zaczynamy od Fans Favorit Paraschiv z Otelul Galati. Następnie Iorga, również z tego samego zespołu. Pato z Milanu, Friedrich z Leverkusen, Julio Cesar z Interu i Mats Hummels z Borussii Dortmund. Teraz nordycka wersja Champions League czternaście piętnaście. I zaczynamy. Pierre-Emerick Aubameyang, Borussia Dortmund. Następnie Davy Klaassen, Ajax. Karim Benzema, Real Madrid. One to Watch Edinson Cavani, Paris Saint-Germain. Ekspert Xabi Alonso, Bayern München i Jordi Alba, Barcelona, bazówka. Kolejna saszetka Champions League dwa tysiące trzynaście czternaście. I mamy Ignaszewicza z Moskwy, Matic Benfica, Koke Atletico Madryt, Helton Porto, Modric Real Madryt i specjalna karta to goalstopper Petr Čech. Saszetka z Champions League dwa tysiące dwanaście trzynaście. I zaczynamy od goalstopera Timo Hildebranda z Schalke. Następnie mamy bazówki Giovinco z Juventusu, Serero z Ajaxu, Luis z Chelsea, Matuidi Paris Saint-Germain i Xabi Alonso Real Madryt. Przedostatnia saszetka Euro dwa tysiące dwanaście. I mamy tak, Balzaretti z Włoch, następnie Wijnaldum z Holandii, Mierzejewski z Polski, Cole z Anglii, Żyrianow Rosja i Rising Star Toni Kroos z Niemiec oczywiście. No i moi drodzy, ostatnia saszetka nam została dwa tysiące jedenaście dwanaście. Dzisiaj w sumie nic specjalnego nie trafiliśmy.
Ale pomimo tego jestem zadowolony z tych czterech kart, które trafiłem. Fernandinho, Szachtar Donieck, Valbuena, Marsylia, Tevez, Manchester City, Coentrao, Real Madryt, Vidic, Manchester United i Sapunaru z Porto. Tak więc, moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejne moje unboxingi. Wiecie, że jeszcze troszeczkę zakupów z Makscollection mi zostało do otworzenia. Tak więc zapraszam Was. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.